Z grupą moich deweloperów pracowało mi się bardzo dobrze.
Cała grupa? Cała grupa. Bardzo dobrze.
Mieli bardzo dużo dobrych pomysłów, które wdrożyliśmy do aplikacji.
Szukałem praktyk na wakacje.
Słyszałem dużo dobrych opinii o tej firmie.
Widać, że tutaj organizatorom zależy, żebyśmy my się jak najwięcej rzeczy nauczyli.
To była symulacja pracy z rzeczywistym klientem.
Atmosfera była świetna, ludzie bardzo mili, pomocni, uprzejmi.
Myślę, że po tym miesiącu naprawdę mi się to spodobało i byłoby super rozwijać się w tym kierunku.
Więc skupiamy się na tym, żeby pokazać im proces, jaki u nas panuje, jeżeli chodzi o prowadzenie projektu i dać im wiedzę na temat też narzędzi dookoła. A wiedza taka stricte programistyczna jest po prostu rozwijana w trakcie i jest trochę swoistego rodzaju efektem ubocznym.